Dzień dobry Państwu. Chciałabym zająć się dzisiaj trochę nietypową kwestią, ale kwestią bardzo istotną z prawnego punktu widzenia dla Rzymian. Istotną zarówno jeśli chodzi o prawo publiczne, jak i prawo prywatne. Kwestią, która zaprzątała umysły zwykłych ludzi, ale również prawodawców, wodzów, ale i polityków. Chodzi mi mianowicie o kwestię piractwa, piractwa morskiego. Była to kwestia bardzo istotna zarówno ze społecznego, jak i prawnego punktu widzenia, i oczywiście z punktu widzenia militarnego. W związku z tym warto jest jej się przyjrzeć, dlatego że pozwala spojrzeć na prawo, na sposób tworzenia prawa i różnych regulacji dosyć kompleksowo, a trochę inaczej niż zwykle. Piractwo stanowiło w Rzymie problem od czasów najdawniejszych, natomiast przez długi czas Rzymianie starali się je ignorować i dawali na nie ciche przyzwolenie. Dlaczego tak było? Dlatego, że Rzymianie, przynajmniej na początku istnienia swojego państwa, nie byli wcale ludem, nazwijmy to morskim. Byli ludem zdecydowanie lądowym, jak to określił jeden z badaczy, ludem szczurów lądowych, którzy morza się bali. To jest oczywiście pewna generalizacja i na pewno należy bardzo ostrożnie ją stosować, ale dosyć obrazowo pokazuje stosunek Rzymian do morza i wszystkiego tego, co z morzem było związane. Natomiast oczywiście w momencie, w którym Rzym otworzył się na handel morski, piractwo stało się problemem, z którym coś trzeba było koniecznie zrobić, w jakiś sposób zadziałać. I to jest taki moment, w którym Rzymianie zaczynają o piractwie mówić, zaczynają się z nim mierzyć i w sensie militarnym, i w sensie prawnym. Oczywiście historia rzymska zna bardzo wiele antypirackich kampanii, w tym najsłynniejszą kampanię Pompejusza z 67 roku przed naszą erą. Natomiast mnie interesują przede wszystkim kwestie prawne, czyli to, jak piractwo definiowano, dlatego że to jest definicja, która pozwoliła później na rozwój pewnych koncepcji w prawie międzynarodowym. Zacznijmy od kwestii terminologicznych. Łacińskie słowo pirata, czyli właśnie pirat, to nie jest wcale słowo, które funkcjonowało w łacinie od bardzo wczesnego okresu. To jest słowo, które wprowadził do łaciny dopiero Cyceron. To jest pierwszy wiek przed naszą erą. Wcześniej posługiwano się różnymi bardzo, bardzo ogólnymi terminami takimi jak predo czy latro. I to były słowa, które mogły oznaczać zarówno rozbójnika lądowego, jak i morskiego. W związku z tym, czytając teksty źródłowe, czasami mamy problem z rozpoznaniem, o jaki typ rozbójników chodzi, morskich czy lądowych. Natomiast słowo pirata, wzięte z greckiego peirates, to już jest termin desygnujący konkretnie tylko i wyłącznie morskich rozbójników. Spróbujmy przyjrzeć się rzymskiej definicji piractwa, która jednak nie da się odtworzyć z tekstów prawniczych. Trzeba do tego wykorzystać teksty literackie, które dają pewien pogląd i pozwalają na zbudowanie takiej w miarę konsekwentnej definicji. Piratami nazywano takich morskich rozbójników, którzy oczywiście poruszali się na statkach, byli uzbrojeni, ale, to jest bardzo interesująca kwestia, mieli bazy lądowe i atakowali nie tylko na morzu, ale również na lądzie. Atakowali przybrzeżne miasteczka i wioski, ale również potrafili zaatakować na szlakach handlowych wiodących wzdłuż morza. W związku z tym piractwo nie ograniczało się tylko i wyłącznie do mórz. Było również problemem miejscowości i terenów nadmorskich. Co z tego wynika? To jest bardzo istotna kwestia, ponieważ wódz, który chciał się rozprawić z problemem piractwa, nie mógł ograniczać swojej kampanii wojennej wyłącznie do walki morskiej. On musiał przede wszystkim zniszczyć bazy lądowe piratów po to, żeby piractwo nie odrodziło się bardzo szybko. I tak prawdopodobnie zrobił Pompejusz. Poza oczywistym faktem, że w jakiś sposób się na pewno z piratami dogadał i zaproponował im pewne polubowne rozwiązania, to dużą ich część przesiedlił w głąb lądu, tak żeby oni nie mogli korzystać ze swoich baz, które oczywiście zostały zniszczone, i żeby nie mieli takiej pokusy powrotu do uprawianego przez siebie procederu. Natomiast równolegle z tymi działaniami militarnymi zaczęła się rozwijać prawna koncepcja piractwa. Autorem tej koncepcji jest właśnie wspomniany przeze mnie Cyceron, czyli polityk, nie prawnik. Natomiast wypracowana przez niego koncepcja ma rzeczywiście ogromny wpływ na to, jak współcześnie rozumiemy różnego rodzaju przestępstwa, które można określić, zakwalifikować do bardzo, bardzo szerokiej kategorii delicta iuris gentium. Otóż Cyceron zdefiniował piratów jako wrogów wszystkich ludzi.
Jako wrogów całej społeczności ludzkiej. Communes hostes omnium. I teraz co z tego wynika? Cycero wyjaśnia, że piraci to nie są wrogowie, w sensie wrogowie państwa, wrogowie, z którymi można toczyć wojnę. To są wrogowie wszystkich ludzi, a zatem takie osoby, przeciwko którym każda społeczność może prowadzić działania militarne, ale jednocześnie nie są to działania wojenne, w związku z czym nie należy, nie ma obowiązku dochowywania pewnych zasad, które obowiązywały w okresie prawdziwej, słusznej wojny. I tu trzeba się na moment zatrzymać po to, żeby wytłumaczyć, co Rzymianie rozumieli przez termin słuszna wojna. Taką wojnę po łacinie określamy jako bellum justum, czy justum piumque bellum. A zatem słuszna wojna według rzymskiego prawa wojennego to jest taka wojna, którą toczy się przeciwko społeczności, która może być uznana za wroga, czyli przeciwko społeczności zorganizowanej, która ma jakieś swoje organy i musi to być wojna we właściwy sposób wypowiedziana przez Rzym temu państwu albo przez to państwo Rzym, przez tę społeczność Rzymową. A zatem dwa istotne warunki. Po pierwsze, wróg, który jest zorganizowaną społecznością, i po drugie, wojna wypowiedziana w odpowiedni sposób. I teraz właśnie piraci to nie jest zorganizowana społeczność. Owszem, oni bardzo często tworzą takie quasi społeczności. Mają swoich wodzów, czasem mają nawet swoje jakieś wewnętrzne prawo, ale z punktu widzenia prawa rzymskiego nie stanowią zorganizowanej społeczności. Co to znaczy? To znaczy, że nie są wrogami. I teraz z tego Cyceron wysnuwa kolejny wniosek. Skoro nie są wrogami, skoro nie toczy się przeciwko nim słusznej wojny, nie trzeba dotrzymywać dawanych im obietnic, nie trzeba dotrzymywać zawieranych z nimi układów. I to jest koncepcja, która posłużyła oczywiście do walki o charakterze politycznym. To jest koncepcja świetnie nadająca się dla celów propagandowych. Dlaczego? Dlatego, że jeśli jakiś rzymski polityk toczył walkę polityczną ze swoim przeciwnikiem, to wystarczyło nazwać tego przeciwnika piratem i pokazać go społeczeństwu właśnie jako rozbójnika morskiego i można już było zrywać zawierane z nim układy i nie dotrzymywać przyrzeczeń. Cyceron usiłował tę taktykę zastosować przeciwko Antoniuszowi, który po śmierci Juliusza Cezara toczył walkę o władzę z młodym Oktawianem, późniejszym cesarzem Augustem. Natomiast sam Oktawian wykorzystał potem tę metodę, zresztą dużo bardziej skutecznie niż Cyceron, w walce z synem wielkiego Pompejusza, Sekstusem. I rzeczywiście do tej pory wszystkie źródła, które my mamy na temat postaci Sekstusa Pompejusza, to są źródła opisujące go jako rozbójnika morskiego. Oktawian rzeczywiście zerwał zawarty z nim układ i doprowadził do zwycięstwa z nim w wojnie domowej właśnie w ten, no umówmy się, mało słuszny sposób. Natomiast ta koncepcja, poza oczywistym walorem politycznym, miała również bardzo istotne konsekwencje prawne. Dlaczego? Zwróćcie Państwo uwagę na fakt, że państwo rzymskie starało się swoim prawem chronić przede wszystkim swoich obywateli i zapewniać im daleko posunięty komfort psychiczny. To widać bardzo dobrze na przykładzie rzymskiej armii, dla której z prawnego punktu widzenia zrobiono wszystko, żeby żołnierze walczący w tej armii, legioniści, czuli się dobrze i komfortowo. Co im zapewniono? Zapewniono im przede wszystkim poczucie, że nawet jeśli dostaną się w niewoli u wrogów bądź zginą, to jednak ich prawa zostaną zachowane. Służyły do tego dwie instytucje prawne. Po pierwsze ius postlimini, czyli prawo powrotu, które gwarantowało osobie, najczęściej właśnie żołnierzowi powracającemu z niewoli u wrogów, odzyskanie wszystkich swoich praw, w tym oczywiście wolności i obywatelstwa, oraz fictio legis Corneliae, czyli fikcja prawna zapewniająca ważność testamentu osoby, która zmarła w niewoli u wrogów. Znowu bardzo często dotyczyło to żołnierzy. Z drugiej strony mamy również szereg innych regulacji, takich jak chociażby instytucja peculium castrense, która zapewniała żołnierzom będącym synami pod władzą pewną samodzielność finansową, majątkową.
A zatem to jest pewna bardzo typowa ścieżka działania rzymskiego prawodawcy. Zapewnić osobom, na którym nam zależy, jak najkorzystniejszą pozycję prawną. I teraz w całym świecie starożytnym oczywiście piractwo zawsze stanowiło poważny problem. No bo świat starożytny z naszego punktu widzenia to jest przede wszystkim basen Morza Śródziemnego, a w basenie Morza Śródziemnego piraci grasowali jak świat świata. W związku z tym oczywiście istniały jeszcze między państwami greckimi chociażby różnego rodzaju układy, w których te państwa próbowały na zasadzie wzajemności zwalczać piractwo i gwarantować swoim obywatelom, wzajemnie oczywiście, pewne formy ochrony. Natomiast Rzymianie jako pierwsi podeszli do sprawy kompleksowo. I teraz, biorąc pod uwagę fakt, że piratów nie traktowano w prawie rzymskim jako wrogów, w związku z tym Rzymianie doszli do wniosku, że jeśli ktoś zostanie pojmany przez piratów, to nie staje się niewolnikiem. W normalnych okolicznościach dostanie się do niewoli skutkowało capitis deminutio maxima, czyli utratą wolności i obywatelstwa równocześnie. Natomiast pojmanie przez piratów bądź zbójców takiego skutku nie wywoływało. Co to znaczy? To znaczy, że jeniec piracki, chociaż oczywiście faktycznie jest w niewoli, to jednak z prawnego punktu widzenia pozostaje wolny. I to ma swoje bardzo daleko idące konsekwencje. Pierwsza kwestia to ius postlimini. Skoro taki jeniec nigdy nie jest formalnie niewolnikiem, w związku z tym nie musi korzystać z ius postlimini, ponieważ nigdy nie traci swoich praw. Po drugie, skoro cały czas jest wolny, to również jego testament nie traci ważności i co za tym idzie, niepotrzebna jest fictio legis Corneliae po to, żeby utrzymać ten testament w mocy. Takie rozwiązanie ma również jedną pozytywną jeszcze stronę. Jeśli mianowicie osoba traktowana jako niewolnik zdoła dowieść, że została pojmana przez piratów bądź zbójców, wówczas odzyskuje wolność i oczywiście umowa kupna-sprzedaży takiej osoby przestaje wiązać. Nie mogę powiedzieć, że ona była nieważna, ponieważ ta kwestia była przez jurystów rozstrzygana różnie w różnych okresach. To jest dosyć skomplikowana kwestia, natomiast z całą pewnością taka osoba odzyskiwała wolność. Tylko tyle, że starano się nabywcy w dobrej wierze zapewnić pewną ochronę prawną, stąd takiej umowy nie można było od tak po prostu potraktować jako nieważną. Oprócz tego kwestia piractwa ma jeszcze jedno bardzo ważne przełożenie na prawo prywatne. Chodzi mianowicie o to, że napady pirackie były bardzo często, czy charakteryzowały się zwykle ogromną gwałtownością i były oczywiście nieprzewidywalne. W związku z tym juryści rzymscy w swoich pismach traktują napad piratów jako zdarzenie o charakterze siły wyższej. Co to znaczy? To znaczy, że przede wszystkim strona w kontrakcie nie odpowiada za działanie siły wyższej, natomiast rzecz jasna jedna ze stron zawsze ponosi ryzyko jej działania. Tyle tylko, że napad piratów jest dosyć specyficznym przypadkiem działania siły wyższej, dlatego że zawiera czynnik ludzki. W związku z tym można się zastanawiać nad tym, czy zawsze traktować go jednakowo. Jeśli statek był uzbrojony i świetnie przygotowany na atak piracki, wówczas można byłoby starać się udowodnić, że to wcale nie była siła wyższa, dlatego że nie było to ani nieprzewidywalne, ani niemożliwe do odparcia zdarzenia. Natomiast z całą pewnością atak piratów uprawniał kapitana statku do zarządzenia zrzutu morskiego. Jeśli gdzieś w oddali pojawiał się taki charakterystyczny żagiel pirackiego okrętu, te okręty zresztą bardzo często były stylizowane tak, żeby wyglądały na niebezpieczne, to znaczy miały na burtach namalowane na przykład takie charakterystyczne oczy, miały oczywiście jakieś również ozdoby, takie dosyć przerażające rzeźbienia na dziobie statku w szczególności. Więc jeżeli taki statek zobaczono gdzieś z daleka, no to kapitan robił wszystko, żeby zwiększyć prędkość swojej jednostki i w tym zrzut morski mógłby mu bardzo pomóc. Stąd oczywiście było to usprawiedliwienie dla dokonania zrzutu morskiego.
Problem piractwa jest poruszany w wielu kazusach prawa rzymskiego dotyczących różnego rodzaju kontraktów. Pojawia się oczywiście przy receptum nautarum, czyli wtedy, kiedy kapitan statku ponosi odpowiedzialność za rzeczy wniesione na statek przez pasażerów i oczywiście napad piratów jest traktowany jako okoliczność egzoneracyjna, wyłączająca odpowiedzialność kapitana, ale chociażby jest przywoływany również przy okazji omawiania komodatu, w tym słynnym kazusie srebrnej zastawy, kiedy to komodatariusz, który użyczył od komodanta srebrną zastawę po to, żeby wykorzystać ją na uczcie, wziął ją ze sobą w podróż morską i utracił. Gajus pisze właśnie, czy to wskutek katastrofy okrętu, czy wskutek napadu piratów. W takiej sytuacji, mimo że oczywiście były to zdarzenia o charakterze siły wyższej, komodatariusz ponosił odpowiedzialność, bo to jego zawinione działanie doprowadziło do tego, że ta zastawa w ogóle znalazła się na okręcie. Mamy tutaj do czynienia z tą cywilistyczną, nienazwaną jeszcze przez Rzymian, ale oczywiście przez nich stosowaną konstrukcją prawną casus mixtus, kiedy to zawinione działanie dłużnika prowadzi do utraty przedmiotu kontraktu w wyniku działania siły wyższej. A zatem problem piractwa był obecny w prawie rzymskim i był uregulowany dosyć kompleksowo, z takim naciskiem na to, żeby jak najbardziej ułatwiać życie obywatelom rzymskim. Natomiast losy tej regulacji, późniejsze losy tej regulacji są bardzo interesujące. Dlaczego? Dlatego, że ta koncepcja piratów jako wrogów całej ludzkości, osób, przeciwko którym każdy może toczyć walkę, z którymi każdy może walczyć, piractwu każdy może przeciwdziałać i to bez względu na to, czy to piractwo rozwija się na jego terytorium, czy na jakimkolwiek innym terytorium. To jest koncepcja wykorzystywana w prawie międzynarodowym. Do tej pory piractwo jest traktowane w ten sam sposób, natomiast oczywiście ta koncepcja ma znacznie szersze zastosowanie. Zwróćcie Państwo uwagę, że na taką bardzo ciekawą koncepcję wysuniętą przez, nie przez badacza wcale, tylko przez pisarza bardzo słynnego, znanego Państwu na pewno, Roberta Harrisa, który porównywał poziom zagrożenia rozbojem morskim w starożytnym Rzymie do poziomu zagrożenia terroryzmem we współczesnym świecie i pokazywał różnego rodzaju paralele między tymi dwoma zjawiskami.
To, o co mi chodzi, to, co chciałabym podkreślić, to przede wszystkim to, że takie zjawisko jak piractwo pozwala pokazać wirtuozerię prawa rzymskiego. Pozwala pokazać, w jaki sposób Rzymianie potrafili radzić sobie z różnego rodzaju problemami, wykorzystując do tego prawo, ale z drugiej strony, jak potrafili dla własnych celów wykorzystywać różne zjawiska. Bo przecież ta koncepcja, koncepcja cycerońska, poza oczywistymi implikacjami politycznymi, czyli poza tym, jak można sobie poradzić ze swoim wrogiem politycznym, nazywając go piratem, to jest również uzasadnienie aspiracji imperialistycznych Rzymu. Bo zobaczcie Państwo, jeśli Rzym chciałby zaanektować jakieś terytorium, to wystarczy powiedzieć: tam jest baza piracka. Wchodzimy, dokonujemy aneksji pod pozorem ratowania mieszkańców przed plagą piractwa. Czy czegoś nam to nie przypomina? Imperializm ma różne oblicza, ale historia lubi się powtarzać. Dziękuję Państwu bardzo i do zobaczenia.